Siema, z tej strony Snoopy, jest ze mną, yy, a dzisiaj gramy w Minecrafta z modami strasznymi.
Snoopy.
Strasznymi zmieszanymi z realistycznymi i dodającymi trochę rozmaitości do gry. Yy, tak. Ta, nowe bronie, yy, nowe, nowe wszystko ogólnie.
Weź mi crafting tutaj.
Yy, mamy nowy generator trochę, warto przypomnieć.
Mhm. Na razie nie widać.
Nie widać tego na początku, ale przekonacie się później. Do wszystkiego macie linki w opisie, do kanału Platinuma, do którego serdecznie zapraszam. Yy, Zostawiajcie lajki, zostawiajcie suby, komentujcie, chociaż u mnie możliwe, że YouTube to wyłączył.
Jaka to jest długa polana! Jestem na końcu, to jest plus minus czterysta kratek. A czy myślę, czy to przy coastline jakiego, jakiejś chatki nie zrobić?
A i w ogóle nie możemy chodzić spać, to warto podkreślić.
Zbieraj rzeczy.
No, spanie jest wyłączone, natomiast zostawianie respawn pointa jest ciągle dostępne.
Tak.
Mamy groby, także nasze itemy się nie... No i proszę bardzo, masz wybrzeże. I to jakie płaskie!
Ale to jest pia... A to piaszczyste, czy... Serio chcesz mieszkać na piasku?
Tam mamy obok tego.
Nie no.
Jezu! <laughs> My utknęliśmy na pustyni płaskiej. A i mamy moda na porę roku, tego nie wspomnieliśmy.
Dobra, chodź.
Yy, niektóre rzeczy, takie jak zboże, pszeni- no zboże, pszenica, jedno i to samo, marchewki, ziemniaki, mogą być hodowane tylko w określoną porę roku. Ładnie ptaszki ćwierkają, wszystko jest super. Co może nas złego spotkać? No na razie nic złego nie spotkaliśmy tak w sumie. Oprócz zombie, miliona szkieletów.
Tak. Nic nowego może, o tak powiedzmy, bo... E, nic takiego no spotkaliśmy, no szkielet.
No oprócz struktur Herobrine'a, które, no to są te takie piramidki, co przed chwilą mijaliśmy jedną.
Chłopie.
Chłopie, <laughs> ja się gier obrażowych nie... Oje! Jak on nas będzie gonił, to ja się zesram. Goni nas!
<laughs> Dobra, wiesz co, robię łódkę i płyniemy w nieznane.
W tym czasie, kiedy my płyniemy, możecie zostawić lajka, subskrypcję, komentarz, wszystko co możliwe. Nie ma tak żegluga z ziomkiem i śpiewanie piosenek.
Okręt nasz płynął i fregaty dwie odpłynęły za sterburtę i nie lubi cię.
I fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się. Potem szkwał wypchnął nas poza wyspę.
Weź trochę w lewo. Co?
O, że tak w lewo?
Je! Wieś jest to, sto! Bocian pożyczki, to jest to!
<laughs> Co?
Czemu tu są ma magma bloki?
Pierwsza struktura.
Okej, na płyną mgłę i frygaty.
Cave Dweller.
A nie mamy Cave Dwellera. Zbieraj magma bloki! Maciek, tepaj!
Czekaj, bo ja muszę się wygrzać. No. Co ty żeś zrobił? I fagoty dwa. Gdzie ty jesteś, bo cię zgubiłem? No Dani Ceballos, ty Negewie.
No świecę!
<laughs>
<laughs> O. No jestem na górze, jestem...
Gdzie ty? No Dani Ceballos. <laughs> Widzę tylko zombiego.
Zambi.
<laughs>
Zambia.
Gdzie jest pies?
Zależy, co masz na myśli przez pies. Daj mi kość! Daj mi kość! To jest mój!
No i Sigma!
Ale cute!
Ja Sigma.
Ale kot!
Ej, bo coś gwizdź, ginę, ginę.
Ale zobacz, jak fajnie, fa, fadnie, fagata. Yy, jak fajnie tu mieszka się.
Zarąbiście, czuję się jak na Syberii. To jest klimat.
<laughs> Jest!
Jej, Syberia!
Klekotek.
Ty, co mi psa bije?
Nie gwałć go!
<laughs>
Dagi Ceballos.
Ale prank, znikający ojciec troll na widzu.
Co? Ja myślę, że możemy tutaj zamieszkać, bo tutaj jest przyjazny klimat.
Ta. Na pewno.
Tu jest przy...
<laughs> Nie no, przepiękne widoki.
Nie możesz teraz ochłonąć. Zdychasz z...
Ej, cave, cave dweller. Spocone, zapocone kule. <laughs> To ty tak powiedziałeś.
<laughs> Jak?
Na pierwszej, na pierwszych nagrywkach, że się umiesz budować wielkie szklane zapocone. Czy...
Ej, ale wiesz, że chyba szklane źle usłyszałeś?
Co?
Źle usłyszałeś szklane.
Czekaj, żelazo Dani Ceballos.
Bo miałem na myśli czar...
Nie no, zbieraj wszystko stąd i schodzimy trochę niżej.
To gdzie? Gdzie jest mój dom? A dom.
Gdzie mój dom? <laughs> Gdzie mój dom? Bezdomny się ogarnął, że nie ma domu.
Gdzie mój dom?
Staw.
Chyba czyjś pies wybuchł.
<laughs> Stawiaj! Respawn point! Nie, nasze psy żyją. Nie, mój żyje. Ja, ja go właśnie zakopuję. <laughs> Prank zniknął ojciec Dawidu.
<laughs> Brak znikający ojciec. Gone wrong. Gdzie mój grób? Ej, jest ci zimno?
Masz to. Ała! Ała! Dobra, spal mnie. Debilu.
Budujemy chatę, zbudował drągala na trzydzieści.
I dole.
Dobra, to mamy niezły płaski teren.
<laughs> Dobra, a więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
<coughs> Dobra, widzowie, także to by było na tyle w tym odcinku.
Mam nadzieję, że wam... A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Podobało, grałem z
<laughs> Stupim. Dobra, widzowie, także to by było na tyle z, z tego zwariowanego odcinka. Grałem z...
Snoopim.
Yy, a to był straszny Minecraft, a to był Snoopy, żegnam was Snoopy, odwiedzajcie...
Grałem z taki Cebalos tyle
<laughs> grałem, grałem dzisiaj z Danim Cebalosem. Yy, subskrybujcie nas, macie link do niego w opisie.
Tyle gebie.
No, żegnam. Do zobaczenia kiedyś.